Tutaj musimy, proszę Państwa, na pewne różnice wskazać pomiędzy zwolnieniem z tytułu siły wyższej dla nauczyciela i dla pracownika niepedagogicznego. Pierwsza różnica oczywiście dotyczy miejsca regulacji prawnej. Mianowicie pracownicy niepedagogiczni prawo do zwolnienia z tytułu siły wyższej mają przyznane w kodeksie pracy, natomiast nauczyciele prawo to mają przyznane w ustawie Karta Nauczyciela. Jeżeli chodzi, proszę Państwa, o zasady i tożsamość tego zwolnienia, no to to jest tak samo zarówno jak, jak i dla pracowników pedagogicznych, jak i niepedagogicznych, czyli od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku każdy pracownik ma prawo do wykorzystania zwolnienia z tytułu siły wyższej. Co jest ważne, proszę Państwa, w przypadku takiego zwolnienia? Po pierwsze, jest to zwolnienie, które jest zwolnieniem, powiedzmy brzydko, na oświadczenie, prawda? Czyli pracodawca co do zasady nie ma prawa weryfikować tego, czy zaistniała tak naprawdę ta siła wyższa. Druga sprawa. Oczywiście my mamy pojęcie siły wyższej zdefiniowane w słowniku języka polskiego, ale już, proszę Państwa, zapadły pierwsze wyroki sądów pracy, które idą w kierunku takim, że no nie można w przypadku tutaj tego zwolnienia z tytułu siły wyższej odnosić się literalnie do definicji tego pojęcia w słowniku języka polskiego, czyli nazywając rzeczy, pod, nazywając rzeczy, proszę Państwa, wprost, jak pracownik oświadczy, że potrzebne jest mu zwolnienie z tytułu siły wyższej, no to pracodawca no nie ma za bardzo, proszę Państwa, opcji do działania, powinien, powinien, nie, nie powiem, że musi, u, użyję tutaj słowa powinien, takiego zwolnienia pracownikowi udzielić. Czyli to jest, proszę Państwa, zwolnienie na oświadczenie tak naprawdę. Obowiązkiem pracownika, proszę Państwa, jasna sprawa jest taka, i to zarówno nauczyciela, jak i osoby nie będącej nauczycielem, wcześniejszego powiadomienia, tutaj zawnioskowania o udzielenie takiego zwolnienia z tytułu siły wyższej. Czasami pada pytanie o to, czy można to zrobić z wyprzedzeniem. Teoretycznie tak, natomiast praktycznie siła wyższa jako zdarzenie ma no, charakter, proszę Państwa, zdarzenia no, nieprzewidywalnego, prawda? Ale z drugiej strony, proszę Państwa, to są też kwestie dowodowe, które ewentualnie trzeba by było, że tak powiem, przedstawić przed sądem i udowodnić by musiał pracodawca to, że nie mógł udzielić tego zwolnienia siły, z tytułu siły wyższej wcześniej. Także to jest, proszę Państwa, no, dość ryzykowny zabieg. Co do odpłatności, jeżeli chodzi o zwolnienie z tytułu siły wyższej, to jest to, proszę Państwa, zwolnienie, które nie jest zwolnieniem bezpłatnym. Tutaj pracownik zachowuje prawo do połowy wynagrodzenia, jeżeli korzysta z takiego zwolnienia. I teraz przejdźmy do tej podstawowej różnicy pomiędzy pracownikami, którzy są nauczycielami i osobami nie będącymi nauczycielami. Mianowicie zwolnienie przysługuje w wymiarze dziennym albo godzinowym, ale tutaj wybór mają tylko i wyłącznie pracownicy niepedagogiczni, gdyż Ci, którzy są zatrudnieni na kodeksie, w przypadku samorządów na podstawie ustawy o pracownikach samorządowych, mogą zdecydować, czy będą w danym roku kalendarzowym korzystać z tego zwolnienia w wymiarze godzinowym, a więc szesnastu godzin, czy też w wymiarze dni, prawda, czyli dwóch dni pełnych, pełnych pracy. Kiedy o tym decydują? W momencie, w którym składają pierwszy wniosek w roku kalendarzowym. Więc jak pierwszy wniosek w roku kalendarzowym będzie opiewał na godzinę, to już do końca roku pracownik jest zobowiązany stosować zwolnienie godzinowe. Natomiast jak pierwszy wniosek będzie dotyczył dnia, no to już ten drugi dzień też musi być wykorzystany w formie dnia. Tego, nie, tego wyboru nie mają nauczyciele, bo zgodnie z zapisami karty nauczyciela, nauczyciel może wnioskować o zwolnienie z, z tytułu siły wyższej tylko i wyłącznie w wymiarze dwóch dni w ciągu roku kalendarzowego. Co jest ważne, zwolnienia zarówno z tytułu siły wyższej, jak i urlop opiekuńczy, ten pięciodniowy bezpłatny, nie przechodzą na lata następne. Czyli jeżeli pracownik nie wykorzysta w danym roku kalendarzowym takiego zwolnienia, no to ono się nie skumuluje w następnym roku kalendarzowym, tylko po prostu straci do niego prawo w danym roku kalendarzowym, a w następnym roku ma tylko i wyłącznie to prawo, które nabędzie w następnym roku.